Być bardzo uważnym w defensywie, ale trzeba też skutecznie grać z przodu. Rozgrywki młodzieżowe mają to do siebie, że sytuacja potrafi się zmieniać bardzo dynamicznie, no a przede wszystkim, że wpada zazwyczaj wiele goli, więc dzisiaj też powinniśmy być świadkami. Jest pomysł, żeby w przyszłym roku reprezentantów naszego kraju było więcej. Znakomite przejęcie, okazja, by nawet zaatakować. Prusak, dobre to podanie, szansa i gol! I bramka w osłabieniu! Michał Sadowski. Taka bramka potrafi podbudować. Karda odważnie za niebieskiej, ale dobry to był strzał. Tutaj Kusak ma mnóstwo miejsca, dobre podanie, Kusak będzie miał okazję na to, by strzelać i strzelił, ale prosto w rękawice. Zdołał sformować Lubomir Witoszek, a teraz szansa przed Sapientią, świetnie Kaczkowski. I choć tylko na chwilę, Sadowski, Sadowski i jeszcze raz. Utrzymuje się Sapientia, no to jest strzał, który powinien przynieść powodzenie, ale znowu aż pokiwał głową z niedowierzaniem Georgi, no proszę spojrzeć. Dla Sabers nic takiego się nie wydarzyło. Karda! No i słupek teraz ratuje. Mocniej dokumentowana. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobre interwencje Kaczkowskiego w pierwszej tercji też miały kolosalne. Sadowski dobrze przejął krążek. Sadowski! Sadowski broni. Szansa przed Sapientią. Doskonała Salamon! Gdzie jest krążek? Kaczkowski zdołał. Miał Sosnowski Sadowskiego. Nie zdecydował się dogrywać się w jego kierunku. Krążek, szansa przed Sabers na to, żeby zdobyć drugiego gola, ale świetnie broni w tej sytuacji Berek. Dobrze rozprowadzają atak Oświęcimianie. Dudkiewicz szybko to wędruje. Najsarek. Broni Beresz, jeszcze Najsarek. Dudkiewicz. Bez trzymać. Klimczyk wrócił na lód. Kaczkowski wypuścił krążek. Znowu zamieszanie podbramkowe. Szansa przed Sabers na końcu. Szansa na strzał i broni Beresz. Dudkiewicz wygrał krążek. Najsarek. Trzeba jak najszybciej. Najsarek. Przejąć krążek. Wybić. Szansa przed Sapientią i jest gol. I jest 1-1. Wcisnęli to. Długo nie potrafili znaleźć sposobu na Kaczkowskiego. Ale po tym rozegraniu pogubiła się troszkę oświęcimska defensywa.
Kusak, przedarł się Kusak, szansa na to, by wrócić na prowadzenie, stracony trochę krążek. Przeszedł krążek, teraz szansa, Sosnowski i broni Bere. Dudkiewicz, Procenko. I gol! Jak to wpadło! Niesamowite! Zmienił tor lotu krążka, chyba Szymon Fus. Na pewno ruch kijem w stronę krążka był, ale czy dotknął Szymon Fus? Prusak. Błąd, szansa przed Sapientią, Kaczkowski. No i gol! Ale szybko poszło, znowu Szymon Fus. Tym razem strącił krążek wstrzelony przez Najsar. Dwa gole przewagi, 13 minut do końca, szybko wykorzystana różnica liczebna. Bramkę Sabers, Lazar, Kaczkowski! Szczęśliwie. I jeszcze jest Prusak. Ale znowu blisko bramki, Sabers i jest gol! No błyskawicznie część strat została odrobiona. Kedwesz. Znowu okazja, no ależ teraz bramki Kedwesz spróbował swoich sił. Antal. Jeszcze dobitka, znów dwukrotnie kontry. Fus, też już mniej sił, ale Dudkiewicz ma szansę. Dudkiewicz przestrzelił, szkoda. Kilka sekund wytrwać. Ale niebezpiecznie i Kaczkowski siłami. Teraz powinno się udać. 10 sekund do końca. Piankrat wyjaśni sytuację. Piankrat i pusta bramka. Gol! 4-2. Oświęcimskich szabel. Już świętują, już się cieszą. Oddechy ulgi. Widać wyraźnie to nabrane powietrze wypuszczone z płuc.